Siemanko, jak widzicie, u mnie święty Mikołaj był trochę wcześniej. Ostatnio dla Was sprawdzałem 144 modele z Jula, więc dzisiaj przetestujemy sobie resztę sklepów. 80 losowych Hot Wheels z Empik, ze Smyka, z Jula i z MediaExpert. Zobaczymy, kto wygra ten pojedynek. No i witam serdecznie na wielkim unboxingu. Losowe Hot Wheels z różnych sklepów. Zobaczymy, co wypadnie najlepiej. Ostatnio Jula 144 Hot Wheelsy zaskoczyła nas Case MP. Jeżeli nie widziałeś tego filmu, kliknij w odnośnik. Zanim otworzę pierwszą paczkę, trochę wyjaśnień. Mamy dwa kartony z Empiku, ponieważ na jednym zamówieniu mogło być tylko 10 Hot Wheelsów maksymalnie. Ta sama sytuacja jest w Smyk, tylko że Smyk nie wysłał w kartonie, tylko w foliopaku i w takiej kopercie. Więc zobaczymy, jak tam będzie ze stanem tych Hot Wheelsów. Jula oczywiście elegancko kartonik, no to wypada jak na razie najlepiej, ponieważ MediaExpert, no to trochę mnie zaskoczyło i się zdziwiłem. Hot Wheelsy zamówiłem do sklepu i myślałem, że one będą przynajmniej w jakimś kartoniku. No i niestety byłem w błędzie, bo te Hot Wheelsy przyszły luzem. Więc ja niestety wiem, co jest w środku. Wy na szczęście jeszcze nie, bo zapakowałem je w kartonik po Hot Wheelsach. Tak jak to powinno być. Pewnie jakbym zamówił do paczkomatu albo kurierem, no to wysłaliby na pewno w kartonie jakimś albo w foliopaku. No ale wybrałem odbiór osobisty, no i tak to właśnie wygląda. Powiedzmy na ten moment, jeżeli chodzi o wysyłkę, no to wygrywa Jula. Jeżeli chodzi o cenę, no to nie spodziewajcie się tutaj jakiejś mega promocji. Empik 15 zł. W Smyku po 10 zł Hot Wheels. Jula, no tutaj wypada najtaniej za 8 zł. No i MediaExpert, co się bardzo zdziwiłem, za 11 zł. Taki wielki sklep z takimi promocjami, a Hot Wheelsy ma po 11? No bardzo dziwne. Czyli jeżeli chodzi o cenę, no to ponownie Jula wygrywa. 2 punkty dla Jula w tym wypadku. Informuję oczywiście, że to nie jest żadna współpraca. Okej, widzowie, no to jak rozstrzygniemy, kto ma najlepsze Hot Wheelsy wysyłane losowo? Będę wyciągał po jednej sztuce z każdego kartonu, no i zobaczymy subiektywnie, kto wygra daną rundę. No to nie przedłużamy, bo ja jestem bardzo ciekaw. Napisz w komentarzu, czy tym razem może trafię STH. Let's go z pierwszym kartonikiem. Lecimy z pierwszym Hot Wheelsem. Zacznijmy od Empika. Porsche 911 Cabrio. No to na razie zapowiada się nieźle. Oczywiście nie mogło zabraknąć cenówki z tyłu za 15 zł, ale może da radę to jakoś odkleić. Model ze Smyka. I tutaj mamy Kit Concept. Jest to model z Nieustraszonego, ale co ciekawe, to jest z 2023 roku. Już myślałem, że to jest najnowszy Case B na 2026, bo tam też pojawia się ten model. No ale jak widać, jest lekkie zaskoczenie. No i oczywiście nie mogło zabraknąć ceny z przodu, z naklejką i karta wygląda masakrycznie, ale nic dziwnego, jak modele zostały wysłane w kopercie. Co tam przygotowała dla nas Jula? Już patrzymy.
I mamy takiego rajdowego, śmiesznego kosmosa. Przynajmniej karta w dobrym stanie. No i Mediaexpert. I tutaj takie niebieskie Camaro. Gdyby lakier był inny, na przykład czarny, szary albo jakiś zielony, oczywiście bez tych kosmicznych malowań, no to model byłby o wiele lepszy. No to pierwszą rundę dla mnie wygrywa oczywiście Porsche w kabriolecie. Czyli jeden punkt dla Empika. To może teraz zacznijmy od Mediaexpert. No i tutaj mamy Pagani Zondę R z 2024 roku. Z tyłu możecie zobaczyć taką mega naklejkę z Mediaexpert. Ciekawe, czy ją da się łatwo usunąć. Zaraz sprawdzę. Ona odchodzi elegancko, bez żadnych śladów, więc jest git. No i ta Pagani jest naprawdę niezła. To jest akurat w kolorze bordowym. Ja mam w swojej kolekcji żółtą Pagani Zondę. No i jest prześwietna. Jula, pokaż, co tam masz. I tutaj mamy jakiś motorek. Jak dobrze mnie znacie i oglądacie wszystkie filmy, no to wiecie, że ja nie jestem fanem motorów i nie kolekcjonuję tego, więc ten model na pewno nie wygra w tej rundzie. Smyku. No i tutaj mamy ciekawą sztukę tak naprawdę, bo jest to Aston Martin z 2022 roku. Ma matowy lakier, no i ta felga wygląda idealnie w nim. Szkoda, że karta jest uszkodzona i jest ta naklejka z przodu. No jej się nie da łatwo zerwać. Niestety. A w Empiku mamy Deore 2. I to jest model na 2026 rok. To bardzo ciekawe. Więc może trafię tutaj jakiegoś Mustanga GTD albo Drift Endera STH. Jak myślisz? Byłoby spoko. W drugiej rundzie mam lekki dylemat nad Pagani i Astonem. No ale chyba tutaj Aston wygra jako model. Karta jest trochę pogięta, ale i tak jest model świetny. To zacznijmy teraz od Jula. I tutaj mamy jakiś taki kosmosik. Nawet nie wiem praktycznie, co to jest. Model na rok 2025. Empik, zaskocz mnie proszę. No i tutaj chyba będzie runda kosmosów, co? Zobaczcie, kolejny jakiś korkociąg, jakaś butelka. To teraz Mediaexpert. Wylosujmy coś fajnego, oby nie kosmos. No i kosmos niby nie jest, ale jest taki pick-upik. Nie gustuję ogólnie w pick-upach, no ale to na razie jest zwycięzca. I ostatni model ze smyka. Trochę głębiej pogrzebię. I mamy takiego fajnego różowego Thunderbirda. No spoko to wygląda tak naprawdę. No szkoda, że te cenówki są z przodu. To jest trochę kiepskie rozwiązanie. No szczególnie, że one w ogóle nie schodzą. I to też model jest z 2022 roku, czyli na razie Smyk nas zaskakuje starszymi modelami. Okej. No i tutaj muszę wybrać tego Thunderbirda różowego. On jest przesłodki. To skoro Smyk zdobywa tyle punktów, no to może zacznijmy teraz od niego.
I teraz mamy takiego vana z lat 70. Szczerze, to jego wcześniej nie widziałem. To jest model na 2023 rok. No i to malowanie wygląda naprawdę kozak, fajnie. Taka ala krzyżówka. Możemy tutaj wyczytać Mattel, Hot Wheels i tam coś jeszcze było. I W8 Cars. Spoko ten wanik jest naprawdę. Czyżby Smyk wygrał kolejną rundę? No zobaczymy, dopiero zaczynamy. No to teraz Mediaexpert. No i tutaj taki smoczek. Jak dla dziecka, no to bardzo fajna zabawka. Ciekawe, jak to się sprawuje na torze w ogóle wyścigowym. Empik, pokaż, co tam masz. I tutaj mamy takiego Buicka Rivera. To też jest model na 2025 rok. Już nie pamiętam, z którego case'u, ale nawet fajnie się prezentuje. Taki trochę samochód mafii. I teraz Jula. I tutaj bez zaskoczenia jakiś kosmosik. No to muszę przyznać, że Smyk na razie ma szczęście, bo w tej rundzie też wygrywa. No ten wanik jest przekozak. Kolejna runda, zobaczymy. I tutaj mamy Forda Escorta, zobaczcie, z Empika. Szkoda, że to nie jest wersja STH, ale bym się wtedy zdziwił. No i Ford Escort, nawet ten w mainie, według mnie jest bardzo świetny. Szkoda tylko, że nie ma świateł domalowanych, ale kolor naprawdę jest boski. Teraz Smyk. I tutaj mamy jakiś model z Batmana. Ktoś ostatnio pod filmem z Jule napisał mi, że kolekcjonuje wszystkie Batmany, więc jestem ciekaw, czy masz tego w swojej kolekcji, bo to jest 2022 rok. Jeżeli chodzi o lakier, no to jest najlepsze, co w nim widzę, no bo jest taki zielonkawy, matowy. I w Jula mamy Pontiac Aztek. No ten Pontiac naprawdę do mnie nie przemawia, on trochę wygląda dla mnie jak kosmos. Mediaexpert. I mamy Hondę Civic Jajko. W czerwonej wersji to jest model na 2024 rok. No i tutaj tak naprawdę wojna toczy się między Escortem a Hondą Civic. No niestety, ja bardzo kocham niebieski kolor, więc Fordzik dla mnie wygrywa. No a te to wiadomo. Na razie Empik i Smyk na prowadzeniu, więc Jula, musisz się postarać z Mediaexpert. I co my tutaj mamy? Jakiegoś Defendera. Też model na 2025 rok. Tylko nie pamiętam, który to case w takim razie Jula nam wysłała, bo jeżeli ostatnio był P, a tego chyba nie kojarzę, żeby to było w P. Więc jestem ciekaw. Jakby był jakiś STH albo Treasure Hunt, no to wszystko byłoby wiadome. Mediaexpert. I tutaj mamy takiego niebieskiego Hummera z 2024 roku. Czyli co, to będzie runda terenowych modeli? Smyk, zaskocz mnie STH jakimś. Będę zadowolony. Może to nie jest STH, ale jakiś Dimo Chimi Veloce? Nie kojarzę tej marki, a to chyba nie jest Kosmos z tego, co mi się wydaje. No to jest model z 2023 roku. No i muszę przyznać, że wygląda naprawdę ciekawie. Mimo tego w mojej kolekcji nie zagrzałby długo miejsca. I został nam Empik.
I tutaj mamy takiego kosmosa, podobnego trochę do Camaro. No i tutaj mamy ciężki wybór tak naprawdę, bo nie ma jakichś konkretnych, fajnych modeli, ale że kocham kolor niebieski, więc ten Hummer dla mnie wygrywa. Z Mediaexpert. No to zwycięzca poprzedniej rundy niech może zacznie tą. I co my tu mamy? No i to jest bardzo ciekawy model. Chevy Custom. A dlaczego ciekawy? No bo to jest Treasure Huncik z 2024 roku. Prawdopodobnie to jest z case'u D, jeżeli dobrze pamiętam. No ale jak widzicie, jakaś jest mega naklejka na froncie, więc spróbuję ją teraz delikatnie odkleić. Okej, ona schodzi bez problemu. Mimo tego, że jest duża naklejka, no to nie zostawia śladu. No to Treasure Huncik wleciał z grubej rury w tą rundę. No i teraz fajnie jakby się trafiły same Treasure Hunty, nie? Taka runda by była. I tutaj mamy Volkswagen T3 Custom. No i ta kolorystyka akurat do mnie bardziej przemawia niż ta poprzednia. Fajnie się to prezentuje. Ale to nie jest akurat model, w którym gustuję. I teraz Smyk. I tutaj mamy Nissana Patrola, również starszy model z 2023 roku. Empik. I zobaczcie, jakie fajne porównanie mamy. Volkswagen T3, tylko w innej kolorystyce. Bardzo śmieszne, co? Że trafiłem z Empiku to i wyjąłem z Jula ten Volkswagen. No tutaj wybór jest prosty. Wygrywa Mediaexpert z Treasure Huntem. Teraz Empik. I mamy takiego Austin Minivana niebieskiego. Jego widziałem pełno na wieszakach czy w koszach. Omijałem go szerokim łukiem. Tu mamy fajnego Forda Gran Torino Sport pomarańczowy z 2022 roku. Powiem szczerze, że wygląda świetnie. Ten kolor jest mega w nim. I z Jula mamy zieloną Hondę Civic. Tego widziałem też bardzo dużo. Miałem to wziąć, a w końcu jakoś to odpuściłem i nie mam go w swojej kolekcji. Mediaexpert. I tutaj mamy też pomarańczowy Glory Chaser. I to jest chyba już kosmosik. No tutaj wygrałaby dla mnie Honda Civic, ale ten Ford zrobił dla mnie większe wrażenie. Więc punkt dla Smyka. Jula musi się bardziej postarać, bo chyba nie zdobyła żadnego punktu. Więc wyciągnijmy i zobaczmy, co tam ma. No z takimi modelami, no to Jula nie wygra. Niestety. Smuteczek. Empik. I tutaj mamy Land Rovera w żółtej kolorystyce. Poprzednio chyba taki trafił się z Mediaexpert, tylko w innym kolorze, co nie? Chyba to jest ten sam model. Teraz Smyk. I tutaj mamy Batmobile z serii telewizyjnej. Mediaexpert. Wylosował się taki kosmosik, trochę podobny do Bone Shakera. No i co, runda nie za specjalna, ale w tym wypadku wybiorę jednak tą Julę, czyli ten czerwony Plymouth.
Niech ma chociaż jeden honorowy punkt. No i zbliżamy się do połowy, bo to jest ostatni model, który wyciągnąłem z tej koperty. A jest nim Ford Escort RS 1600. No i ten model jest naprawdę zacny, muszę powiedzieć. To też jest z 2022 roku, więc też starszy model. No i wygląda nawet fajnie. No to wyciągnijmy ostatni model z Empika. No i tutaj mamy taki busik, no to pewnie też widzieliście tego pełno w sklepie. Tu nic nie ma. Pozbądźmy się, będzie trochę luźniej. I Jula. Zobaczmy, co my tu mamy. No i też autobus. Konkurencja autobusu będzie, fajnie, fajnie. I Mediaexpert. O, tutaj coś ciekawego się trafiło z 2024 roku. Nawet nie wiem, co to jest. Jakiś Grasshopper, wygląda trochę jak jakiś traktorek. No to co, tutaj Fordzik chyba na pewno wygrywa, co? Połowa za nami, to trzeba kontynuować tą bitwę. Najpierw otworzę sobie kartony. Tutaj tak samo jest, ale to się nie przyda. No i rozerwę tą folię ze smyka. Tak, żeby się za dużo nie widzieli. Ruszamy z tematem. Pierwsza sztuka na 2026 rok z Empika, czyli tak jak się spodziewałem, to jest case A prawdopodobnie, bo na B to raczej tutaj nie liczę. To jest świeży odlew na nowy rok. No i sam model, kolorystyka wyglądają naprawdę super, według mnie. Smyk. Czy nas zaskoczy starszymi modelami dalej? No i tak, tutaj mamy też starszy model z 2022 roku. To jest taki czerwony Ford Pickup. Wygląda bardzo amerykańsko. Jula. No i motor. To już wiecie, jakie mam zdanie na ten temat. Mediaexpert. I tutaj też Ameryka nam się kłania. Mamy Dodge'a Rama. Nawet się zrymowało. Ciężka runda, co nie? Tak się zastanawiam nad tym Dodge'em Ramem, a nad tym Fordem Pickupem. Ale chyba zdecyduję się jednak na tego Forda Pickupa. Z tą Julą to coś słabo, co nie? Zobaczmy, co tam dla nas przygotowała. Renault Espace F1. Znam kilka osób, którym podoba się ten model, no ale do mnie to nie przemawia, niestety. Smyk. Pokaż tam coś fajnego, starszego. Nissan Patrol. Czyli tak naprawdę mamy pierwszą powtórkę, bo wcześniej żadna powtórka się nie trafiła. To jest pierwszy raz. I tutaj mamy Honda Civic Custom w żółtym malowaniu. To jest model z 2024 roku. Ta Honda wygląda o wiele lepiej niż ta z tego roku, która była w czerwonym malowaniu według mnie. Jakby taka wychodziła w STH, no to pewnie bym brał. Ostatni model w tej rundzie z Empika. <laughs> No i tutaj mamy taki wózeczek. No to chyba on nie wygra, co? Dla mnie tutaj definitywnie wygrywa ta Honda Custom w żółtym malowaniu. Zacznę teraz od smyka. O kurcze, i tutaj mamy naprawdę super sztukę. Ford Shelby GT350 w niebieskim malowaniu. Też model z 2022 roku. Szkoda, że jest taka karta uszkodzona. Naprawdę, bo model jest ekstra.
No to chyba myślę, że nie będzie miał konkurencji z innymi. Ja w Mustangach czy w Fordach Shelby, no to ja jestem zakochany. I jeszcze w niebieskim malowaniu. Cudo. Zobaczę Jula, bo tutaj wiadomo, że nie będzie zaskoczenia i żadnej konkurencji. No i jest taki niebieski kosmos. On chyba się trafił w paczce z Empika, co nie? Wcześniej. Tak mi się wydaje. Mediaexpert. Może tutaj będzie jakiś model. Jednak nie będzie. Chciałem powiedzieć, że będzie model konkurencyjny, ale niestety wylosował się Bone Shaker. Znaczy a la Bone Shaker. No to może Empik tutaj będzie konkurował? Niestety nie. Jakaś armata na 2026 rok z case'u A. No to wiadomo, że tutaj Shelby wygrywa. Bezdyskusyjnie. Szkoda, że ta naklejka tutaj jest. No i karta jest w pół wgięta. No ale to będzie może na luzaka jakiegoś. Powiem wam, że Smyk tutaj leci ostro. Zaskoczył mnie mocno. Zobaczmy, co w Mediaexpert. I taki Batmobile. No Jula teraz wypadła bardzo słabo. Co my tu mamy? Jakiś Dune It Up. Czyli jakiś taki pustynny buggy. Coś takiego. I wylosował się Raging Express. I to jest model z 2023 roku, czyli mamy część modeli z 22 i część z 23. Więc może mają case'y po prostu na przełomie roku, czyli Q i A. Tak szczerze nie wiem, jak te modele wychodziły w case'ach, bo jeszcze wtedy nie kolekcjonowałem. I mamy telefonik. Możemy zadzwonić po pomoc do przyjaciela. No to chyba najsłabsza runda, co? Ale dzięki temu Jula ma szansę, no i ten buggy wygrywa. W Empiku mamy taki różowy busik. To jest jakaś pewnie lodziarnia albo coś w ten deseń. Smyk. I tutaj mamy Pontiaca Firebirda. Też starszy model w niebieskim malowaniu. On nawet spoko wygląda, bo ma odkryty silnik, więc możemy zobaczyć szczegóły. Jula, postaraj się. Ach, Jula wysłała chyba same kosmosy. Zobaczcie. Zdenerwowała się na poprzedni opening. I tutaj mamy Mazdę Miatę w zielonym malowaniu. No to chyba każdy wybrałby tą Miatę tutaj z tego zestawienia, co nie? Więc Mediaexpert zdobywa punkt. Tyle modeli już zobaczyliśmy, a gdzie jest to STH w końcu, no? Chciałbym je trafić z takich losowych paczek. Może teraz będzie w Mediaexpert? Niestety nie. Tutaj mamy jakiś taki SUV policyjny, a raczej nie policyjny, tylko jakiś ratunkowy. Taka formułka Lotusa. Nie jestem fanem formuły i takich wyścigów, więc może ktoś w komentarzu będzie znał historię tego modelu. To tak znienacka wezmę smyka.
I tutaj mamy Porsche Carrera T. Oj, jest grubo w smyku. No to Porsche jest mega dla mnie. Jest świetnie wykonany, to jest nowy odlew na 2026 rok. No i lampa plastikowa, piękne światła z tyłu, no i ten szary kolor. Wygląda bosko. To Smyk może mieć teraz ciężko. Zobaczymy, co wylosuje. No i mamy taki kosmosik. Więc raczej Smyk tutaj nie wygra. Wiadomo, wybieram tutaj Porsche. Jula, pomału jestem tobą zawiedziony. A tutaj kolejny kosmos, RD06. To jest chyba model z Acceleracers, jak dobrze kojarzę. No i tutaj mamy konkret sztukę. Nissan Skyline R33 Godzilla. Mogliście tą sztukę widzieć na wczorajszym filmie z porównania, jak wypada przy premce lub przy MFT. Ta Godzilla jest naprawdę piękna. Może MediaExpert zdobędzie punkt tym razem. Zobaczymy, co w smyku. I tutaj mamy takiego czarnego Pontiaca GTO. Bardzo fajny model, ale niestety ma mocną konkurencję. Co w Empiku? O, i tutaj też mamy kolejny różowy samochodzik. Tylko tym razem z taką mocno zagiętą kartą. Co byście wybrali, Pontiaca czy Godzillę? No moje serce idzie za Skyline'em. To zacznę teraz z tej strony. I tutaj mamy Jaguara. Jak ktoś jest fanem Jaguarów, no to może sobie to trzymać w kolekcji. Ja podziękuję. I tutaj mamy drugi kosmosik. On chyba był przed chwilą albo dwie rundy temu. Już nie pamiętam, ale na pewno się powtórzył. I tutaj mamy Drag Wagona. No to jest jakiś kosmos. Jakby to było Volvo w takim malowaniu, no to byłoby niezłe. MediaExpert. Alfa Romeo. Taka szara. Fajnie ona wygląda. No i oczywiście widzicie, jest i naklejeczka. Ale ją się chyba da łatwo odkleić. Tak, ona schodzi bez problemu. I po sprawie. Druga runda z rzędu, gdzie wygrywa MediaExpert. Co tutaj jeszcze się znajdzie ciekawego? W smyku mamy taki czerwony wózek, przed chwilą był żółty. No i mamy taki kosmosik rajdowy. W sumie to wyścigowy, prawie jak Formuła 1. Jula! Czy Jula wygra jakąś rundę? Może tym razem się uda, bo ma Forda Mustanga. Więc jak na razie najlepszy model z tych wszystkich. No chyba że MediaExpert tutaj zaskoczy. Ale jednak nie. Nissan Skyline w wersji Tuned. No to Jula przed samą metą zdobywa punkt. I został ostatni model już. W smyku mamy Forda Escorta. To jest wersja z 2023 roku. Kolejny fajny model w tym smyku tak naprawdę. No muszę powiedzieć, że mnie trochę zaskoczył.
Mamy motor, no to już wiadomo, że on nie będzie zwycięzcą, chociaż ta Honda nie wygląda tak tragicznie. Gordon Murray Automotive w niebieskim malowaniu. Ten kolor jest obłędny, taki turkusowy, bardzo mi się podoba. Ale sam model, no niestety, to nie dla mnie. I ostatnia sztuka z MediaExpert. Wózek inwalidzki. No to MediaExpert nieźle zakończyło tą bitwę. No to mamy zwycięzcę. Wiadomo, że wybiorę tutaj Forda Escorta. Jak dobrze liczyłem, no to Smyk tutaj zmiótł konkurencję. Jula praktycznie same kosmosy. MediaExpert trochę fajnych modeli było, ale też niedużo. No jedyna walka, no to tutaj była pomiędzy Smykiem a Empikiem. Ale wiadomo, że to jest wszystko losowo, teraz się trafiło tak. Następnym razem może być odwrotna sytuacja. Jeżeli chcesz więcej takich unboxingów losowych Hot Wheelsów z różnych sklepów, napisz w komentarzu, co następne ma występować. No i oczywiście zostaw lajka. Dzięki za oglądanie, cześć!